A jeżeli ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć takie rękawice albo taki nóż, wpłacaj z kodem XCHARLIE. Każda złotówka wpłacona to jeden ticket.
Siemano, drogi widzu, z tej strony nikt inny jak wasz ulubiony xCharlie. Ja serdecznie zapraszam na live, bądźcie aktywni. Przypominam kodzik xCharlie. To może na wstępie poprzedni zwycięzca to ten gość. Gratulacje. Może teraz NCPNC w której ręce? Ło, co tu się stało? Wylosujemy jeszcze jednego skina dla fana. Także zostaw komentarz i lajka, żeby wygrać takiego Glocka łasicę wartego cały ciul, ale zawsze coś wam siądzie, tak? I jeszcze może jakiegoś bliczka rozdamy, ale to w kolejnym odcinku, także bądźcie aktywni, śledźcie, bądźcie na bieżąco, wariaty. Dobra widzowie, od zera do milionera dalej ciągniemy tą serię w takim razie. Mamy 2000 dolarów dzisiaj. 2000 dolarów i przechodzimy od razu do skrzyneczki Luksury. Od razu do Luksury. 10% knajfów. Chcemy tutaj naprawdę. Pa, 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 pa. Pach, 7 skrzyneczek, lecimy w tym. 3 osoby, let's go. Od razu taka na wstępie gruba bitwa, dosyć gruba. No bo co? No bo tak, musi nam siąść, musi się udać. Fajnie, ostatnio na live'ach byliście dosyć aktywni, także cieszy mnie to, bądźcie dalej tacy aktywni, wspierajcie, wspierajcie. Pamiętajcie, wpłacajcie z kodem XCHARLIE, jak wpłacacie, macie dodatkowe tikety za to, także and let's go. Okej. Luxury Knife. Mogłoby siąść coś fajnego, okej, mamy Arnoldzik. Arnoldzik się wychylił, kocur bamburek. Także let's go, man. 450, o kurwa, no to już nie miło. By musiał Wild Lotus nasz ulubiony siąść z live'ów. A może być dosyć ciężko. Mam nadzieję, że nie przepalimy tej bitewki, bo by było słabo. Jeżeli tak będzie, mamy no jednego skina. Jeżeli tak będzie, no to niestety maksymalnie zbijemy do 1000 dolarów. Nie chcemy zbytnio przegrać, bo musimy być, wiecie, w tej predyspozycji do tego miliona. Ogólnie w chuj profitu zrobiliśmy ostatnio live'ach. Kto był na live, ten wie. Okej, jest jeszcze szansa. Okej, musiałaby jakaś kosa siąść, a im nic. Siądzie coś? Kurczę. Milimetry, milimetry, naprawdę milimetry. Niestety bot Arnold nas obskubał. No, niestety nas obskubał bot Arnold. Troszeczkę to jest przykre. 2400 dolarów. Dobra, spróbujemy sobie jeszcze raz tą bitewkę. Tylko może na wstępie wam przypominam, że dzienny bonus możecie odebrać sobie, zakręcić kołem. Dzienny bonusik, pyk, pyk, pyk. Tak jest, dzienny bonus warto sobie zobaczyć. Okej, mamy procent, 5%, to chyba warto. I skrzynię bonusową jeszcze zachęcam was, żebyście sobie otworzyli. Na przykład taką brązową albo lepszą. Ja otworzę brązową, żeby się w miarę dostosować do waszego poziomu otwierania. No chyba, że niektórzy mają z was już złote skrzynki lub platynową, no to szapa bra. Szapa bra, bratku. Dobra, widzowie, lecimy z tematem. W takim razie musimy tą bitwę doskubać. Bilionerów 2 i 10% 10% luksury. 5 skrzyneczek. To będzie taka bitwa ostatnia. Na 3 osoby też dam. Bo co? 51 dolarów tam zostaje. Ja nie schodzę powyżej 1000, poniżej 1000, bo wiecie, jak to jest. Jak się zajdzie, to już będzie lipa. A my to, tak naprawdę jesteśmy teraz w stratni konkretnie. Od zera do milionera jest ciężka dosyć seria, ale mam nadzieję, że nam się uda. Będziemy konsekwentnie ciągnąć to. Okej, mamy Hyperbestię, to nie jest źle. 150 dolarów na wstępie w milionerze to jest w porządku. Kurwa, już myślałem. Okej, mamy prawie przewagę, prawie przewagę. Te Luxury Knife, aby tylko jeden skin dla nas. Emocjonująca bitwa. Kurczę. No tak milimetrowo, hatrot. No niestety, niestety chyba nie siądzie. Tak mi się wydaje. Will, jest! Jest! Mamy to! Mamy to! Tak jest. 648 dolarów. Nie jest cały ciul, ale 805 dolarów, okej. Okej, dobra, w takim razie możemy sobie przejść jeszcze do bitewki albo jakiejś skrzyneczki. Skrzyneczka może. O, wbiliśmy level! Tak jest, babe. Wbiliśmy level. Może skrzyneczkę jakoś z tego. Knifado, co? Po Knifado otworzymy sobie, zejdziemy do 1000 dolarów. Okej, mamy, nie jest tak źle, 800 dolarów, 1800, 200 dolarów na minus, ale jesteśmy coraz bliżej, no. Okej, ok! O kurwa, myślałem, że to dużo kosztuje, ale nie jednak. <laughs> Widzowie, szok. Okej, Baskilla mamy, nieźle. Baskill ile? 24 dolary, jest spoczko. 34. No to widzowie. Drodzy widzowie, mamy Man of War, tak jest. 40 dolarów, no to także proficik zrobiliśmy, 1900 dolarów mamy luźnym ciulem. Także weźmy sobie, otwórzmy jeszcze 4 skrzyneczki eventowe na zakończenie. Ja się z wami żegnam, z tej strony xCharlie, używajcie kodu i bądźcie aktywni, bądźcie na live'ach, wspierajcie. No i co, widzowie, jesteśmy cały czas na bieżąco. No, Wormgood, to był kiedyś skin, który dropnąłem w skrzynce, pamiętam, cieszyłem się nieźle. Co widzimy się w kolejnym odcinku, ja się z wami żegnam i trzymajcie się ramy.